Halo, halo, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście, seria Polskie Gospodarstwo i w dzisiejszym odcinku wsiadamy do M-ki i lecimy na łąkę numer... no, bez numeru. Lecimy na nową moją łąkę, którą kupiłem sobie po odcinku. No bo zarobiłem sobie kasy. Lecimy sobie na mój nowy land, czyli na to najwię-, najdroższą łąkę. No, kupiłem sobie ją po odcinku, bo chyba całą pszenicę sprzedawałem, tak. Nie, coś sprzedawałem, ale teraz nie pamiętam co, bo to już dawno było. Ale dobra, nieważne. Rozkładamy się i tutaj tą łąkę robimy sobie na siano, bo potrzebuję siana. Tak wam pokażę, że kupiłem ten landzik za sto trzydzieści tysięcy, sto trzydzieści dwa. Dobra, i kosimy, a krów mam, krów już mam prawie jedenaście. Za godzinę będzie jedenasta krowa. Ogólnie to miało być prasowanie słomy w poprzednim odcinku, ale tak wyszło, że, że to trochę nie zdążyłem. Ale mieliście chociaż coś innego, bo był makluj na odcinku, także mieliście chociaż coś innego. No i dobra, i kosimy sobie tą trawę. Ja to wszystko szy-, moim głęboszem będzie trzeba zaorać, także też będzie kozacki odcinek z jak będę łączył tę tą łąkę z pole czterdzieści cztery, to już będzie przyjeżdżać, wtedy już na dwa kombajny będę tu latał, bo już na jeden będzie, nie będzie się opłacało, bo już będzie za mało, jeszcze za dużo będzie. Dobra, wykosimy ten, ten narożnik, jak zawsze ja to robię, czyli dwa razy kosiarką przednią i dobra, do tyłu i lecimy już normalnie. No, mapa Polskie Pola, oczywiście chcę jak najszybciej to polskie gospodarstwo skończyć po to, aby, aby mieć już jedną serię mniej, tak? A jak będę miał jedną serię mniej, to wtedy wiadomo, będę już miał trzy i będę miał już bliżej do zakończenia. Bo nie wiem, czy mówiłem, ale mówiłem kiedyś to, że nowych serii nie będzie z farminga, no bo ja nie chcę robić nowych serii już, tylko te, co mam skończyć i filmów, ale będą na live'ach, także spokojnie. Po prostu chcę, powiedzmy, taki odcinek z Reala, no w jeden dzień sto dwadzieścia tysięcy, tak? A film z farminga zrobi w jeden dzień maksymalnie dwadzieścia do trzydziestu. Jak jest. Filmy z Reala się lepiej nagrywa, no bo nie muszę dać, tylko sobie się tam pokombinuję, jak, jak na filmy z farminga to trzeba siedzieć nawijać, tak? Przed ko- A dobra, skosimy tą drogę, a nie będę kosił bez sensu. No także filmy z Reala się dużo łatwiej nagrywa pod muzykę, no bo siedzisz sobie cichutko na polu i sobie tylko nagrywasz, a jak jest dobry operator, to, to i pomruga do ciebie. Tak jak to był, no bo operator ogarnięty był, dlatego wiedział co, bo on sam nagrywa na YouTube, także, także dla niego to tam nie było problemu. Nawet mrugał światełkami i kogucikami, to było widać na odcinku. No a kan kanał to Runowo Team, tamten gościu co jeździł, jakby ktoś pytał. Runowo Team. Kurde, chciałem tak zrobić, ale chyba się nie wykręcę. Chyba szybko pójdzie, do tego przepał jeszcze będzie miała sześćdziesiąt jak nic. Albo trzydzieści, trzydzieści weźmiemy do przetrząsarki, żeby sześćdziesiąt nie męczyć, sześćdziesiąt weźmiemy sobie z prasy.
Właśnie nie wiem, czy trzydziestkę wziąć do prasy, czy sześćdziesiątkę. Jedno i drugie jest fajne. Zobaczymy, coś weź. Deutscha bierzemy do, pra... do zgrabiarki. No i coś weźmiemy sobie może trzydziestkę jednak na falę młoda. No zobaczymy. Może sześćdziesiątka będzie pasować, nie wiem. Coś z tych dwóch rzeczy będzie pasować, ale ja potrzebuję tu za po to, żeby mieć z przodu. Jakby jeszcze jakiś dwustukonny ciągnik wleciał, to by było dobrze. No nie wiem, może kupię, może siedemdziesiąt osiemdziesiąt kupię, jak mi się będzie chciało. Albo, a nie, to nie, to, dobra, nieważne, bo chcę mieć inne mody. Dobra, nieważne. No i także to wygląda, że ten przód prawie, że taki luks. O, tak trzeba zawracać, czyli że przednia kosiarka musi lecieć po skoszonym, a tylnią dopiero skręcę. To jest najlepszy sposób. Tak się nie da zrobić, muszę zrobić zawrót tak zwany, robić sobie. Tak się najlepiej z kosiarkami zawraca. Tak zawsze lubię zawracać. Lubię coś tak zawracać, to tylko kogoś mieć dobry skręt. No i dobra, i jeszcze ten kawałek trzeba skosić. No i muszę zrobić, obrobić ten fragmencik filmu, który... No, także kosimy pierw ten trójkącik, żeby mieć spokój, żeby tutaj już nie jeździć. A w kolejnym odcinku będziemy... Także M K dostanie przepał jak nic. W realu to M Ki są słabe, no. No bo nie oszukujmy się, bo M K to nie ma lepiej ciągnie niż w realu. Ta, ta M K moja. Tutaj, tak. G P S dobrze jest. No i jak to teraz zawrócić? Chyba raz przy razie będziemy kosić. No tak będziemy sobie kosić raz przy razie, także mogę sobie. Łatwiej jest kosić tak jak teraz, że kosiarką tą przednią jest do, do koszonego, tak? Więc dużo łatwiej się kosi. Dobra, zaraz będę się te krzaczki widzę, że znowu objechać sobie z drugiej strony, także lecimy. A tu ze skosa sobie wetniemy. No, to nie, to nie ma znaczenia, bo to i tak trzeba skosić, i tak trzeba skosić. No i mamy już jedenaście krów z tego, co chyba tak widzę. Znaczy, no jeszcze sprawdzałem, ale tak czuję, że mamy jedenaście krówek. No jest jedenaście krów. Prędkość mierzenia to jest sto dziewięć godzin, czyli już jest bardzo dobrze, bo jest sto godzin. No, sto dziewięć godzin, tak. No to już nie jest, kurde, tak jak na początku, było sześćset godzin, tak. No, może do końca serii uda mi się dobić dwieście krów, ale to się raczej nie uda, bo zależy jak szybko pola, tak? Jak długo będę, jak będzie długo mi szło. Widzę, że przewrócimy sobie to sianko i przyskipujemy sobie noc po to, aby to sianko do, poleżało. Tak. No i to sianko mi starczy na długo, długo. To sianko mi starczy na starczy, starczy, starczy. Może zrobimy sobie na to po prostu wrzucać jedną, jedną sianko. No i cyk, i po robocie. Także zjeżdżamy sobie na gospodarstwo, wsiadamy sobie w trzy.
I będziemy sobie tutaj przewracać to, tą trawę, żeby mieć siano, tak? No i drzwi od... pod klawiszem M mam oczywiście rozmawianie, a jak wiadomo, tu jest otwieranie sobie drzwi. Ja klikam N, żeby do was mówić i się drzwi otwierają. No i dobra, i niech sobie stoi tutaj, a ja idę sobie poszukać oczywiście tutaj. Wysypiemy sobie tą belkę słomy, a co tam? Niech krowy mają pełno. I jeszcze widzę, że zrak belki i będą się jeszcze... A nie, o, dużo nie zostało. Kurde, ale ja dawno sześćdziesiątką nie jeździłem na tej serii. Ja w to nie wierzę. Czyli tak jak mówiłem, trzeba skończyć po prostu serię z farminga i będą same filmy z Reala. Bo nagrywanie mi się podoba z farming, z Reala, tak? Mogę się wychillować na polku, na polu. Dobra, i teraz przetrzęsarkę znajdź. Cwaniaczku. Dobra, ja wiem, gdzie ona stoi. Ona stoi tu piętnastu sezonów nieruszana. No i dobra, jak będzie M K miała po prostu ściągniętą tą kosiarkę przednią, no to się zaczepi tym obciążnikiem. I cyk, i grzejemy sobie na łąkę, a to się będzie bujać. osiemnasta na, na zegarach. No, a ja widzę, że chyba w te odcinku sobie umieszczam T M R-a, bo no im starczy na dzisiaj. Na dzisiejszy odcinek im wystarczy. O, dwa osiemset, cena mleka jest. Także zaraz bierzemy M K i lecimy sprzedawać to mleko, bo to jest, kurde, coś fajnego. Dobra, i dojeżdżamy sobie na tą moją największą łąkę, która będzie tylko jeden sezon, bo będzie zaorana za, po tym co w zasadzie to za chwilę będzie zaorana, w kolejnym jak będzie orana, żeby mieć po prostu na T M R. No jak będę, nie będę miał T M R-u, no to będzie słabo, bo krowy nie będą nic produkować. No i jakiś sprzęt do tego, do obornika. No jakiś sprzęt do obornika trzeba ogarnąć, żeby tutaj rozrzucić sobie na tą łąkę obornika. Gnojowice, zobaczymy, co, coś się pomyśli. Gnojowice, no to tu bym wolał sobie obornik, tak? Zawsze to coś fajniejszego by było. No a potem jak się skończy polskie gospodarstwo, to będzie jeszcze lepiej, no bo już będą trzy serie, w sensie nagrywać te, jak będę miał chęć jednego dnia nagrać sobie trzy odcinki z jakiejś tam serii, no to będę miał tylko na dziewięć dni, a nie na dwanaście, tak? Ale wszystko da radę. Kiedyś po prostu ta seria się musi skończyć, tak? No bo nie można w nieskończoność się ciągnąć, ale Osina i to, i Felsbrunn to są trzy moje najlepsze serie. Z jakiego względu? Dlatego, z takiego względu, że najwięcej wyświetleń robię, bo Ravenportu tam o kant dupy rozbić. Dobra, będziemy sobie w koło przewracać, tak jak było tutaj koszone, będzie chyba najszybciej. No, tylko że kosiarka już nie ma takiej szerokości, znaczy przetrząsarka nie ma takiej szerokości jak kosiarka i muszę sobie troszeczkę więcej powiedzieć, ale nie mógłbym ten cały pokos brać, ale wtedy wolę sobie tak, żeby mieć na pewno pewność, że wszystko przewróciłem, a nie potem, żeby coś zostało na polu. No i chyba widzę, że zrobimy sobie czas na pięć, bo nie zdążę przewrócić sobie. A pod górkę dostajesz w dupkę, co? Może się uda do trzydziestu godzin. No i na polu jest po prostu, no te odcinki z Reala jest dużo lepiej się nagrywa, tak?
No bo sobie co, nagram tam godziny. Żniwa cztery minuty to trwał, żeby wam nie skłamać. Trochę dużo jest czasu na nagrywanie, ale za to są, są fajne ujęcia i ten, nie? I fajna muzyka z tego, także to, to ja, ale oczywiście od, farmi, od live'ów z farminga nie odejdziemy, no bo, no bo live'y wolę z tego względu, że ja mogę sobie z wami teraz pogadać. Ostatnio na, na moim live'ach się ruch zrobił, że nawet dużo piszecie, to podoba. No bo nie powiem, że mi się nie podoba, bo mi się podoba, tak? Bo ja lubię jak dużo, tylko nie o tym bigosie. Ale to nieważne. No, zrobimy sobie, no wiem, zobaczymy. Chociaż wolałbym dzisiaj go zrobić, tak? A rano go sobie wysłać, żeby był na tą dziesiątą na przykład. No nie wiem, nie wiem, zobaczymy ile ten film w ogóle będzie warty. No teraz byłem cichutko i włączyłem sobie mikrofon, bo nie wiedziałem co powiedzieć, dlatego już będę miał kawałek filmu też już krótszy, bo będę, bo sobie go wytnę, tak? Także już będzie troszeczkę krótszy. No a może być kiedyś taka sytuacja, i na pewno będzie, może tylko sam Ravenport, yy, czy ten, sam Felsbrunn. Zależy jak szybko mi pójdzie ze skończeniem tych innych serii. Bo chciałbym we wrześniu skończyć, do końca września skończyć Polskę, tak bynajmniej bym chciał. No i wtedy do grudnia skończyć sobie Ravenporta, choć nie wiem czy się uda. Chociaż tam jak teraz będę miał dużą kasę, to też trochę szybszy rozwój będzie. Ale po prostu chciałbym do, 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 do kwietnia sobie skończyć całkowicie farminga na kanale, tak? Żeby już coś w tego farminga dwadzieścia live'y może nawet będę wam zapisywał. Publiczne zrobię. Mówię, nie, zobacz, coś się wymyśli. No bo dwadzieścia jeden farminga raczej będę kupował. I Alpine D L C nie kupuję, bo, bo się nie opłaca, nie warto. No może nowa mapka jest, no ale, ale nie chcę się kasy wydawać, wolę sobie wolę sobie kurwa niż doładować sobie konto Steam, żeby mieć na farminga dwadzieścia jeden. No i dobra, polecimy sobie tutaj, bo chciałem, nie chciało mi się już jechać tam koło. Tutaj sobie z tej strony pojeździmy chwileczkę i też będzie dobrze. No, jutro chyba nie będzie padać, a czy wolałbym, żeby nie padało, bo, bo chciałbym sobie iść na pole, tak? I żeby tak, żeby tak nie wiało jak dzisiaj, bo dzisiaj, znaczy no dzisiaj to jeszcze było, było znośnie, ale wczoraj, no bo oczywiście zmiana była, no pojeździć sobie, no bo on tam pracuje na tym gospodarstwie, także miał prawo, tak? No i ja, żeby tak wiało, tych krótkich tam było, ale a nie, dobra, wy nie wiecie, bo, bo wy nie wiecie, jak są u nas pola, tutaj na, u mnie na wsi są pola rozłożone, także to nieważne, tylko, tylko kuzyn, jeśli będzie oglądał ten film, ale raczej on filmów nie ogląda, on woli sobie live oglądać, w sensie tam słuchać i on sobie tam czatu pilnuje, także no ale wiem, że, że on nic nie pisze na czacie, ale on sobie ogólnie ten czat obserwuje i jak tam coś jest niezgodne z regulaminem, no to ten, to to tam dobra, ale to na temat moderatorów nie będę się wypowiadał, bo to nie temat na odcinki. No i powiedz, bo nie dobra, nie no, bo i dobra, i zostało już, już niedużo, tylko ten kawałek to Ale to... To dobra, nieważne. Na sezonie da się nawet siedemnaście godzin, jak o dobrej porze pójdzie się. Może troszeczkę dłużej, ale bym miał wtedy większą kasę, ale to... Nie chcę sezona, nie chcę. Wolę sobie mieć tak jak teraz, zwykłego farminga, skończyć sobie tą serię. Bo mam dwa, dwie serie na, na season modzie, serię, serię. No i mówię, że szybciej będzie osinę mi skończyć później. Chociaż postaram się jak najszybciej skończyć Ravenporta, a potem osinę w takiej kolejności. Po prostu, aby, no, żeby został Felsbrunn, bo Felsbrunna to ja nie skończę szybciutko. Nie ma mowy. Przecież to jest tryb trudny, to tam kasy najwięcej, ale myślę, że teraz będzie już trochę szło. No bo jak już tam będę miał powoli, jak już będzie mleko, to już też będzie jakaś kasa. No to już też będzie troszeczkę szybciej szło. W zasadzie teraz jak mam drugi kombajn kupiony, to już też lepiej idzie. No i przez tej... No a film oglądałem ogólnie ten wyświetleń na kanale głównie mam, yy, głównie, znaczy no ogólnie trzydzieści osiem i pół tysiąca. Znaczy no prawie pół, trzydzieści osiem i pół tysiąca, tylko tam jest trzydzieści osiem czterysta chyba. Także do końca z rana nie będzie filmów już. Znaczy orkę po kukurydzy, tak? Gość, no tam kolega no pozwoli. Jakąś dobrą nutkę. Nutkę już mam wybrane, także spokojnie. Miała być knekał. Stwierdziłem sobie, że do osiem R będzie lepiej ta nutka pasować. No także zobaczymy sobie, coś tam nagramy sobie. A jeśli nie będzie sianokosów, no to po prostu będzie za rok. I cyk, i przetrząśnięte. Jedziemy na chatę. No na Warmiankę trzeba się będzie przelecieć, ale to przelecimy się John Deere'em, bo jest najszybciej. Dobra, także dojeżdżamy na ten, na gospodarstwo i zmieniamy ciągnik. Znaczy, no, po prostu jadę tylko przetrząsarkę odczepić i podczepiam się pod ten, pod ścielarkę, żeby, bo sześćdziesiątka już głównie pod ścielarkę. Na trzydziestkę tam pod przewozem trzeba przestawił z prasą, także to też będzie trochę lepiej. Jednak sobie stwierdziłem, że zrobię sobie belki osiem litrów siana, żeby po prostu wrzucać sobie jedną belkę z siana, tak, a nie dwie. Czyli tak jak zrobię, jak mam teraz, jedną słomy, jedną siana i reszta kiszonki będzie. Taka będą proporcje. Tylko że belka siana będzie jako osiem tysięcy, tak? No tutaj stoją moje dwa kombajniki. Niech sobie tu stoją, bo one tam, powiem wam szczerze, że nie przeszkadzają mi w tym miejscu. Druga przyczepa by się przydała kupić. Może nie taką samą, a może i taką samą, nie wiem. Bo nowa przyczepa druga też by się przydała. Może na troszeczkę większa, żeby M miała coś. Ale zobaczymy. Jedną to, to nie ma co roboty, a jak jest jakieś duże pole, no to muszę podejść, tak bym na raz miał, tak? Zobaczymy, czy ta zniknie dzisiaj, czy nie zniknie. Czy będzie trzymać się do, do M-ki. Pod, podnosimy kosiarkę, ale syf na tym gospodarstwie, ale, ale no nie ma czasu, no. Dobra, pierw tył sobie odczepimy. I pod wiatr sobie odczepimy kosiarkę. Owijarka jest, ale no nie wiem, kiedy się będzie trzeba użyć.
Na razie nie potrzebuję owijarki. Kiedyś robiłem kiszonkę z, z tej owijarki, tą owijarką, ale teraz nie potrzebuję kiszonki, no bo... A może jeszcze zostawię, bo może kiedyś mi się przyda jeszcze. Bo nie wiem, czy mi starczy za pryzmaczenia sto jedenaście, sto, sto ton tutaj tej kiszonki jeszcze. sto ton czy nie ma sto ton? Nie wiem ile tu jeszcze. Nawet nie ma stu ton, siedemdziesiąt osiem, czyli, czyli zostawiłem sobie tę owijarkę, bo trzeba będzie co? No trzeba będzie trawę, albo nie wiem, może wezmę sobie ten grimo, grimowing mod i jakieś zboże sobie skosić na kiszonkę. Też by był jakiś fajny odcinek, jakbym kosił sobie jako jęczmień sobie na kiszonkę, tak, tak wie, ta zielony, nie? Wysiądę sobie, bo jak kliknę N, to mi się klapka zamknie u góry i nie będę mógł sobie na, nalać paliwa, tej wody. I mlek... <laughs> No dobra, ta klapka cały czas sobie będzie otwierała, ale dobra. Lecimy sobie na ten. Kurde, prawie z krzesła spadłem. Lecimy sobie na Warmiankę, sprzedajemy to mleczko i... No i idziemy się przespać. I widzimy się jutro na zgrabianiu. Oczywiście cięcia w odcinku nie będzie. Być może, może i będzie, nie wiem, zobaczę. No i dobra, i sprzedajemy te trzy tysiące litrów mleka i zobaczymy, ile na kasy z tego. Powinno dać z tego gdzieś, trochę się liczyłem, ale dokładnie nie liczyłem, no bo nie chciałem się. No to prawie trzy tysiące. No ja jeszcze ani razu pełny nie miałem. No i już jesteśmy po śnie. Ceny mleka spadają, tutaj cena za słomę nie jest najlepsza, kiszonka średnio. Tutaj lecimy dalej, jajca to pięć pięćset, tutaj na tym oknie widzę, że ciągle te pięć pięćset jest. O! Soja za trzy trzysta, ale to nie interesuje mnie. O, tysiąc czterysta osiem za pszenicę, kozak, może być. Pojedziemy sprzedawać pszenicę w Warmianie. Albo to zrobić w kolejnym odcinku, albo w kolejnym odcinku zrobię sobie sprzedaż tej, sprzedaj sprzedaż pszenicy i zrobimy sobie jeszcze kultrowanie. Znaczy, no, nie kultrowanie, tylko ten głęboszem będziemy sobie latać na polu, no na łące tam gdzie teraz jadę zgrabiać to siano. Dobra, jeszcze trzydziestkę muszę zapiąć sobie do prasy i ja sobie tura odepnę tutaj na razie, bo on mi jest potrzebny. No bo, bo jak będę klikałem, to nie, nie odpalałem już bardzo długo, długo. Ciekawe, czy wciągnie całą belkę? Nie, nie wciągnie. No jeszcze trzeba dosypać, doładować sobie belkę. No wiedziałem, że poszło z pustody, trzeba będzie kiedyś dolać, ale to za chwilę może. Czy oni tego T M R mają, a mają. Nie muszę się spieszyć z tym T M R-kiem, ale wolę, wolę mieć zawsze umieszczony na zapas, żeby tylko sobie wsiadać do trzydziestki tam rano, czy tam wieczorem i dosypywać, tak? No i dobra, wałem C zaczepiony. Kurde, słoma wyskoczy. Dobra, a raz zobaczycie, co zrobię z tą, z tą belką. Prasuję sobie po prostu na polu numer trzydzieści pięć.
Tam belkę słomy i ile będziemy nosić sobie na, na siano. Dobra, tu wystarczy i lecimy tutaj do trzydziesteczki. I dobra, zwalniamy majster i prasujemy sobie tą słomę i zobaczymy. Ha, bo tu była ta najniższa ustawiona wartość. No to, to, to by było na tyle. Prasa jeden i ustawiamy sobie belkę P S City sześć tysięcy, nie, osiem tysięcy. I mógłbym mieć ustawione owszem na sześć tysięcy, ale po co? I wtedy bym musiał mieć więcej kiszonki używać, a tak to jeden pies. Wolę mieć na osiem tysięcy i wtedy mieć pewność, że, że nie pójdzie tak. Oczywiście musiałem jak zwykle to zrąbać, bo nie wyłączyłem sobie <laughs> wzrostu roślin. I dlatego troszeczkę tak sobie wyrosła ta trawka. Ale tylko jeden poziom. Będziemy widzieć jak zgra. No i dobra, zgrabiałem, zgrabiamy sobie tą trawę, siano i zobaczymy, jak to będzie lecieć do prasy. A widzę, że trochę tego siana tutaj będzie, ale to dobrze, dobrze, dobrze. Bo właśnie o to chodzi, że ma być tych belek nawet dużo, po to, aby już nie robić, no po prostu, żeby jak najszybciej nie kupować tej łąki kolejnej, tak? Kupić sobie jakieś zwykłe lan. Dobra, tak półokrągło. Dobra, widzę, że tutaj po poprzeczniaku będzie pięć ton. I cyk, i pierwsza belka siana jest tutaj zrobiona, osiem tysięcy litrów. Poczekałem sobie, aż trzydziestka mi trochę dogoni, no bo abym mógł jechać dalej, ale po prostu nie chcę, żeby ona sobie szlaku zgubiła. W sensie ten tor jazdy, żeby nie zgubiła. A pod górkę trochę będzie zdychać sobie trzydziestka, no bo trzydziestka ma mało koni. Chyba sobie zawiniemy w miejscu, tutaj zrobimy sobie te żeby potem sobie paskami tutaj zawracać. No i widzę, że kolejna belka, także troszeczkę jednak jak będzie, ale to i cyk, sześćdziesiąt tysięcy litrów gnojowicy, a obornika mam czterdzieści sześć, czyli już na jakieś pole by wystarczyło. dziewięćdziesiąt trzy godziny krowy, także to, to, to mało. Znaczy też dużo. Także znowu za, za jakieś cztery pięć dni powinna być krowa. Także jak co pięć dni była krowa, to by było fajnie. No i dobra. Trochę będę tracił czasu, żeby czekać na to. Kurde, prawie godzinny odcinek wyjdzie z tego. Nie wiem, może w czterdziestominutowej zobaczę, ile, ile, ile mi będzie. A i kolejna belka, ty kurde, to jednak trochę belek będzie. Myślałem, że tak dużo tych belek nie da. Już trzecia belka, tu ledwo co zaczął prasować, tak? No także trzydziestka dostanie przepał, także wreszcie tą godziny będą mi się zgadzać. No tutaj w zasadzie trzydzieści godzin prawie ten Deutz-Fahr ma, także też nie mało. Na taką serię myślałem, że skończę ją w miarę szybko, a widzę, że tutaj tak jednak szybko myślę, że bo na tym save już mam sto dziesięć godzin. Po tym odcinku będzie sto dziesięć, sto dziesięć godzin będzie po tym odcinku. Czyli tu dobre z dwieście pięćdziesiąt godzin będzie jak nic. Bo myślę, że zanim jeszcze tutaj skończę tą serię, no to jeszcze No, no może te sto pięćdziesiąt godzin przesadziłem, ale ze sto godzin na pewno potrzeba, żeby skończyć tą serię. A może przyjdzie taki czas, że będę miał tyle w opór kasy, że nie będę się tak długo czekał. A dobra, niech weźmie kawałek słomy, to tam chyba raczej belka nie będzie. Rzepak słaby, soja nawet dobra cena się tutaj kształtuje. Kukurydza w miarę, a ta pszenica tysiąc, tysiąc sześćset też potrafi być, ale tysiąc czterysta nie jest zła. Także jak sprzedamy, to też będzie już jakaś kasiorka. Fajnie jakby dało z tego siedemdziesiąt tysięcy na pole numer pięćdziesiąt sześć, żeby tutaj już mieć taki fajny, duży, większy kawałek tutaj. Bo te pięćdziesiąt osiem to takie trochę malutkie. Także mieć taki większy kawałek. Ale z tej pszenicy na pewno kupię sobie rozrzutnik do obornika. Chyba ten forsznik będzie dobry. Tylko troszeczkę tak wyszło, że zapomniałem sobie. No i dobra, tak myślę, że... A nie, to dziesięć tysięcy to dużo nie stracę na ten obornik, rozrzutnik. dziesięć tysięcy, ale ile będzie, będzie jakiś dobry nawóz. O, i gnojowice sprzedało na biogazowni. A, tylko ja nie mogę sprzedawać gnojowicy chyba. Bym musiał kupić biogazownię, ale to się nie da na tej mapie kupić biogazowni, także będzie, nie będzie można sprzedawać. No, na pewno na wszystko obornika nie będzie starczyć, nie starczy, tak. Bo tych dwóch składników, czyli tu mam sześćdziesiąt tysięcy litrów, a to czterdzieści pięć, no to mamy sto pięć tysięcy. Czyli to trochę, trochę, trochę da z tego. Może i nawet wszystkie pola się uda. No i zgrabiamy sobie tutaj, ale widzę, że musimy poczekać sobie chwilę na, na trzydzieści. Jak to tam licznik bel wygląda? siedem belek już. To kozak, no to już na siedem paszowozów jest. A idziemy zobaczyć, jak to wygląda u mnie na składzie. Jak to tu w szopie wygląda? Dwa, yy, siana, czyli to daje nam osiem paszowozów, a tutaj daje nam z tego, czekaj, dwa, a nie, to są czwórki? Nie, to są, nie, to są czwórki, to są dwa i dobra. Nie wiem, to wszystkie do ścielarki wrzucę. Te czwórki zostawię sobie po prostu do tego. Do paszowozu. Kurde, jak się stało, że musi czekać. No i myślę, że trzydzieści godzin na tym, yy, a raczej na pewno, już za niedługo. Ładowanie obornika. No i gnojowice. Nie, jedź stąd. Kurde, serio. Popatrz, nie stoi w miejscu, jednak się nie będzie turlać, to dobrze. Chłop tam chyba biegu nie mógł wbić, bo było widać. Zaraz jak start. Albo tak półokrągło jakoś będę zgrabił. Nie wiem, zobaczę. Dobra, tu sobie zgrabimy tak, dookoła tej wysepki. Będziemy sobie paskami lecieć tak, jak było na początku. To. Bo tu widzę, że dwa przejazdy, tak. No, gdzieś półtorej przejazdu z grabiarka, z grabiarką i będzie gitara. Będzie wszystko ładnie zgrabione. Tutaj do lewej.
No i zabijamy z powrotem. I widzę, że on stoi, także no grubo. A to, to, to nawet dobrze, że przynajmniej w miarę szybko nie będę musiał robić paszowozów. Nie będę musiał znowu siano, ale na pewno wszystkich łąk będę robił siano. Bo żeby się nie, nie zmarnowało potencjał tych łąk. Że tutaj obok sobie zrobię kiszonkę, ale na ten, w belkach, żeby na pewno nie, nie, nie zbrakło kiszonki. No i czekamy, aż trzydziestka sobie zawróci tutaj z tej strony, żeby stała za mną. Kurde, już czterdzieści sześć minut. Może tej godziny nie będzie, może się uda troszeczkę szybciej to zrobić. Pa jak tam zaraz węgorza zawinie normalnie. <laughs> Ale poszła tam węgorzem. No i dobra, i grzejemy sobie dalej. No i zostały tu jeszcze takie trzy, za cholerę mi to nie pasuje. Dobra, teraz lecimy z drugiej strony. No i wtedy na końcu ten trójkąt znowu wyjdzie. Ja tu po prostu inaczej nie widzę, żeby to robić. Raz z jednej, raz z drugiej trzeba robić. Dobra, czekamy sobie, aż trzydziestka sobie wróci. No bo ona jednak dużo czasu straci, żeby wywalić tam belkę, ale te belki ja sobie po odcinku zwiozę. No bo już nie chcę was męczyć na odcinku, że zwożę, zbieranie tych belek. Bo to będę robił nierealnie, czyli takie zawsze autoloadem. No a po prostu po sprostowaniu pokażę wam, ile będzie belek, ale myślę, że trzynaście belek powinno być. Czyli trzynaście belek to jest kolejne trzynaście paszowozów. Tam było osiem, no to trzynaście plus osiem to będzie dwadzieścia jeden paszowozów. No to na pewno powinno starczyć. No chyba że później będzie problem taki, że na razie nie myślę o tym, na razie zapasy jak największe, żeby mieć. No nie, nie zrobię takiej głupoty jak na lipinkach. Miałem całe pastwisko w krowach prawie za tam się trochę przyzwyczaiłem, że u konia tak dużo tutaj trzeba, to tak nie trzeba. Tak jak miało być. I teraz czekam, trzydzieści zrobi sobie nie wszystko do końca. dwadzieścia dziewięć i sześć. No i mamy sto dziesięć godzin na save. O, mój, po zasłaniu myszką zapomniałem, dobra. Pokazane. sto dziesięć godzin jest, były minuty, ale zaraz ta minutka sobie skoczy, także spokojnie. czterysta dwadzieścia siedem misji, ja pierdzielę. No także jak to będę orał sobie w kolejnym odcinku, może jutro sobie nagram jednak ten odcinek z tego. Nie wiem, zobaczę. Może mnie najdzie chęć i jutro sobie nagram z tego odcinek. No fajnie by było mieć nagrany już jutro odcinek i bym miał wtedy już na... Ale na pewno będziecie nagrać. Ale no to może jakiś się w pszenicy się uda. Zobaczymy. Nie wiem, teraz będzie ciężko, bo jak będzie szkoła, no to będzie ciężko coś ogólnie nagrać. Wyroba, wyrąbane, tak? Bo w farmingu mi się takie nawożenie trochę nudzi. Aż będzie koniec tego, że na lipingach było strasznie uciążliwe nawożenie. Zobaczymy, czy mam jakąś taką fajną beczkę. A mam chyba meprozetę beczki. Beczkę mam meprozetka, tak? Czy nie mam? Do tego myślę, że, że wystarczy do, do Deutz-Fahra. dziesięć metrów, a tam chyba raz. No i dobra, Deutz-Fahra też tutaj. No i dobra, i także to było na tyle z tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie ten kanał, wpadajcie na kolejne filmy. Trzymajcie się cieplutko, cześć. Do tego raczej mi się z grabiarką nie uda sięgnąć tych dwóch pokosów. No dobra, miałem pokazać przecież, ile będzie belek z siana, tak?
Czyli jednak musimy chwilę poczekać jeszcze. No, trzynaście jest, czyli będzie czternaście belek siana, czyli jednak na dwadzieścia dwa paszowozy będzie. No i dobra, także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Muszę dopracować sobie tutaj z tego tą słomę, żeby wyszła sobie belka siana, tak? Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, komentujcie, subskrybujcie, ocenicie kanał, podajcie kolejne filmy, trzymajcie się cieplutko, cześć.